Pierwszy z tak zwanych listów powszechnych lub katolickich pochodzi od świętego Jakuba. Cała niemal tradycja uważa za autora listu świętego Jakuba Młodszego, krewnego Chrystusa Pana i zwierzchnika Kościoła Jerozolimskiego. Wymienia go święty Mateusz w swym katalogu apostołów jako syna Alfeusza. Dzięki interwencji świętego Jakuba Młodszego na tzw. Soborze Jerozolimskim został zażegnany groźny spór o konieczność zachowywania prawa starotestamentowego przez nawróconych pogan. Ciesząc się wielkim poważaniem i wpływami, apostoł stał się ofiarą nienawiści Sanhedrynu i poniósł śmierć męczeńską w roku 62. Wobec braku kryteriów zewnętrznych czas powstania listu jest trudny do ustalenia. Został on napisany w każdym razie nie później niż w roku 62, możliwe, że przed soborem w Jerozolimie, to jest w roku 49 lub 50 naszej ery. Zarówno tematyka, jak i konkretna treść listu świadczą o pochodzeniu autora z Żydów. Wprawdzie bardzo poprawny, niekiedy nawet wytworny język grecki oryginału niezupełnie odpowiada danym Pisma Świętego i tradycji o świętym Jakubie Młodszym. Prawdopodobnie jednak autor posługiwał się, jak zwykle w starożytności, sekretarzem dbającym także o poprawny język i styl. Poprzez szatę literacką można stosunkowo łatwo dostrzec semicki sposób myślenia związany z Starym Testamentem. Do IV wieku w niektórych kościołach nie zaliczano tego listu do ksiąg natchnionych. Od połowy IV wieku wszyscy jednomyślnie uznają go za księgę Nowego Testamentu, co uroczyście zatwierdził Sobór Trydencki. List zawiera zbiór krótkich i zwięzłych pouczeń moralnych na różne tematy, sprawiających raczej wrażenie żywego słowa. Tytuł tylko i może aluzja do urzędu nauczycielskiego autora nadają słowom świętego Jakuba charakter listu. Nadto brak w nim pierwiastka osobistego, tak charakterystycznego w listach świętego Pawła, brak gruntownego wykładu konkretnej prawdy lub prawd teologicznych, brak wreszcie odpowiedniego zakończenia, właściwego każdej formie listu. Za to używa autor chętnie przykładów obrazujących poszczególne pouczenia, dialogów i personifikacji, stosownie do rodzaju pouczania, to przekonuje, to gani, zachęca lub grozi.
Ten sposób przedstawiania myśli religijno-moralnej był bardzo rozpowszechniony w czasach rodzącego się chrześcijaństwa, a nawet w czasach przedchrześcijańskich. Spotykamy go w licznych apokryfach. List świętego Jakuba ma charakter praktyczny. Głównym celem autora było napomnienie chrześcijan, zwłaszcza tych pochodzących z Żydów, do wytrwania w słowie prawdy, które niedawno przyjęli. Omawia zatem święty Jakub chrześcijańską postawę wobec różnych doświadczeń i pokus. Podkreśla konieczność dobrych uczynków, które płyną z wiary, przede wszystkim uczynków miłości bliźniego, występując przeciw kłótliwości, chciwości, przywiązaniu do świata, a zwłaszcza przeciwko uciskowi ubogich. Niektóre pouczenia przypominają żywo wypowiedzi Chrystusa Pana z kazania na górze. Nie brak i aluzji liturgicznych, między innymi wyraźnie opisane jest namaszczenie chorych, co stanowi jedno z głównych źródeł nauki Kościoła o tym sakramencie.